Muszę się patrzeć tak, na lampy, kurwa, na jego, na wszystko, kurwa. Kurwa, 40 minut siedzę w tym jebanym korytarzu, jak debil. Kurwa, ja mam dosyć. No otwórz, kurwa, te drzwi, pizdo, wyjdź do mnie. Jaka, kurwa, anomalia? Od, kurwa, 50 minut po korytarzach, kurwa. Te RNG mnie w dupę rucha, kurwa. Dobra, kurwa, nie, wiecie co, wkurwiłem się teraz. Nie, wypierdalaj. Nie, nie gram w tą grę, nie gram w tą, dziękuję. Kurwa, wyjebane, wypierdolone. Kurwa, nagram to, kurwa, nie wiem, kurwa, ja pierdolę, mam dosyć, bajo, kurwa. Hey, it's me 24, a dzisiaj The Exit 0. Fresh start. Zrobiłem sobie dwudniową przerwę od tej gry. Wyszukałem wszystkie anomalie, wiem, czego szukać teraz. Jeszcze wczoraj sobie zrobiłem taką dla testu taką gierkę wieczorem i udało mi się dojść do siódmego tego. Aha, siódmego levelu. Dobra, na początku. Dobra, jest czas. Z nim jest wszystko w porządku, tak? Z plakatami jest wszystko w porządku. Tak samo tutaj nic nie ma. Może tu coś będzie. Niestety nie. To oznacza, że pozostaje nam jedynie to. I z tym nic nie ma. Więc I think we're good to go. No co? Nie, dobra. Full skupienie. Co jest nie tak? No smoking. Tak powinno być. Ej, no kurwa, bez jaj. Dosłownie wyszukałem wszystkie anomalie w tej grze, tak? Znam je wszystkie. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, byłbym w stanie je wymienić. A ja... O właśnie, jeszcze o tym zapomniałem. To może rosnąć po prostu. I nie rośnie. Więc ej, wydaje mi... No nic nie było. Dobra. No co jest nie tak? Nie no kurwa, no co jest nie tak? No ja pierdolę, jak to jest możliwe? Kurwa, wyszukałem... Literalnie spędziłem 20 minut oglądając ten jebany kurwa film na YouTubie. Jak to jest kurwa w ogóle możliwe? Przecież tu już nic więcej nie ma. No co jest kurwa nie tak? No co może te oczy? Tu może być twarz, tak by the way. No nic nie ma. Okej. Okej. Aj, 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 aj. Jezusie, kurwa, nie róbcie mi tak. Co za gówno jebane. Wiecie, jak się go obsrałem? Ja pierdolę, nie. Dobra, to było niefajne. To było kurwa niefajne. O, widzicie? To jest anomalia. A, poszedłbym do przodu. Niesamowity jestem. Mamy dwójeczkę. Naszym gentlemanem jak na razie wszystko w porządku. Też git. Exit 8.
Może on się na mnie spojrzy. Nie spojrzy się na mnie. Tutaj wszystko git. No to zostało nam jedynie te... Tutaj może jeszcze ta morda jest. Może te oczy. Nie. We good to go. 3. Mamy 3. Jest progres. Z nim jak na razie wszystko jest w porządku. Ja pierdolę, przestań! No kurwa, no! Wyłączę zaraz te powiadomienia. To jest wszystko w porządku. O! To jest morda. To powinienem w tą stronę iść? Dobrze idę, w tą stronę powinienem iść. Przestań. Nie, nie będę grał w CS-a. Nie chcę grać w CS-a. Po drugie mam zbyt chujowy internet, żeby grać online. Mój internet jest niestabilny. O, to jest git, wszystko. Może coś z tym jest. Może coś z nim jest? Nie, dosłownie teraz to mnie rozproszyło. Jak przegram, to będzie jego wina. Może te oczy. Nie. Więc jak nie będzie 5, to mam nadzieję, że ma szczęście duże. Może ten gentleman się na nas spojrzy? Nie. Tu nic. Tutaj żadnej mordy nie ma. Okej. Może oczy, tak? Może oczy. Chyba nie. Je. 6. Jest 6. Okej. Okej. Okej, jest 6. Jest 6. Okej, jest 6. Jest 6. Jest 6. Jest 6. Mamy szósteczkę. Plakacik nie rośnie. Może on się na nas spojrzy. Tutaj nic. Tutaj też nic. Oczy się ruszają. Tak, ruszają się. Dobrze widziałem. Czy mamy siódme? Siódmy? Mamy siódmy! Mamy to. O nie. Mamy ósmy. Ja mam się teraz wrócić? Czy iść po prostu? O nie. O nie. O nie! O nie. Może nie będzie żadnej anomalii, po prostu sobie pójdę. O nie. Ta gra może wyruchać teraz. Tak ostro. No wydaje mi się, chłopaki, że skoro to jest ósemka, to chyba nie musimy iść.
A musimy się wrócić. Musimy się wrócić. Musimy? Czy nie musimy? Dalej jest 8. Może teraz to będzie to prawdziwe 8. Dobra, ta gra teraz... Tak, nie, dobra, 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 dobra. Ja pierdolę. Dobra, bo ja teraz, żeby nie spierdolić tego, hejo. Z tymi drzwiami jest wszystko w porządku. Może z plakacikiem coś jest nie tak. Czy z oczkami? Chyba z oczkami też jest wszystko w porządku, więc... Czy to jest to? To jest to! 8! I did it! Wyszłem! Możecie sobie napisy po japońsku obejrzeć. No, krótkie były. Ale I did it! 8 minut. Ja bym przejebany, gdybym nie odkrył te... Jakbym nie wyszukał sobie tych anomalii. Tak gdyby. O! Dziękujemy za skorzystanie z tego podziemnego przejścia. Przepraszamy za wszystkie dolegliwości, które mogły cię napotkać. Wciąż zostały ci 4 anomalie, które zostały nieznalezione. Dziękujemy za zrozumienie i kooperację. Wiecie, te reszta tych anomalii to są... To już to, jak znajdę jeszcze te 4, to będę miał achievementa, tak? Ale czy mi się chce? Czy mi się chce? Mi się chyba nie chce. Ale wiecie, co mi się chce? Nie wiem, co mi się chce. Ale wiem tyle, że ja z tej gry wychodzę. Tak, dziękujemy, bajo. To I guess ja bym chciał wam podziękować za oglądanie tego odcinka i się z wami pożegnać. Yeah, bajo.